Dzisiaj przygotujemy sobie przepis, który znalazłem na TikToku, czyli cynamonki. Zapraszam do oglądania. Na początek musimy przygotować rozczyn. Bierzemy sobie miskę. Rozkruszamy 15 gramów świeżych drożdży, jedną dużą łyżkę cukru, 2 czubate łyżki mąki i 60 ml ciepłego mleka. Musimy to zamieszać. Przykrywamy i odstawiamy na 10 minut w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Możemy przejść już do zrobienia ciasta. Mamy tutaj masło, sól, jajko, mąkę, mleko i cukier. Dodatkowo jeszcze nam wyrasta rozczyn. Bierzemy sobie dużą miskę, wsypujemy do niej mąkę, cukier, sól, wbijamy jedno jajko i mleko. Tym razem mleko nie musi być ciepłe. Dodajemy teraz wyrośnięty rozczyn i zagniatamy teraz z tego ciasto. Masło dodamy na samym końcu, jak już ciasto będzie wyrobione. Ciasto już trochę zagnietliśmy, więc wlewamy teraz do niego masło. I zagniatamy. Po wymieszaniu ciasta z masłem prawdopodobnie będzie ono bardzo mokre, więc teraz będziemy wsypywać mąkę do momentu, aż ciasto przestanie się kleić. I zagniatamy. Ciasto możemy teraz przełożyć na stół i zagniatamy dalej. Ciasto już nie powinno się kleić. Formujemy z niego ładną kulkę. Wkładamy ponownie do miski. Przykrywamy i odstawiamy ponownie w ciepłe miejsce do wyrośnięcia, tylko że tym razem na co najmniej jedną godzinę. Po jednej godzinie możemy wyrośnięte ciasto już odkryć. Wyciągamy ciasto.
I ponownie je zagniatamy. Z ciasta uformowaliśmy sobie kulkę, którą musimy teraz rozwałkować na kształt prostokąta. Musimy to zrobić bardzo cienko. Będziemy potrzebować teraz trzech składników, czyli masła, brązowego cukru i cynamonu. Ciasto smarujemy teraz masłem. Na ciasto sypiemy teraz brązowy cukier i na sam koniec sypiemy cynamon. Takie ciasto musimy teraz zawinąć w rulon. Podważamy z jednej strony i zawijamy. Robimy to powolutku, tak żeby nie rozerwać ciasta. Końcówkę delikatnie przyklejamy do ciasta. Ciasto musimy teraz pokroić. Możemy to zrobić nożem albo nitką. Tak wygląda po przekrojeniu. Polecam robić to nitką, ponieważ wychodzi wtedy ładniejszy kształt. Ciastka sobie teraz przełożymy na blaszkę pokrytą papierem do pieczenia. Tak wyglądają po ułożeniu na blaszce.
Układamy je nadzieniem do góry. Przykrywamy je teraz na jakieś 10-15 minut, żeby sobie troszeczkę wyrosły. Po 10 minutach odkrywamy i wstawiamy je teraz do rozgrzanego piekarnika na 180 stopni na mniej więcej 20 minut. Po 20 minutach cynamonki są już gotowe. Teraz poczekamy chwilę, aż przestygną i sobie jednego spróbujemy. Cynamonki na koniec na przykład możemy polać lukrem. Przepis na lukier znajdziecie również na moim kanale. I tak wyglądają w środku.